Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku magazynu Tydzień w powiecie. W Zielonej Szkole w Goreniu Dużym przyszła na świat mała alpaka.
Alpaka to południowoamerykański trawożerny ssak parzystokopytny z rodziny wielbłądowatych. Zwierzę udomowione, hodowane dla wełny i mięsa, przypomina nieco lamę, ale jest od niej mniejsze i z budowy ciała bardziej podobne do owcy. Żywe alpaki, w tym urodzonego właśnie malucha, można podziwiać w mini zoo w Zielonej Szkole w Goreniu Dużym.
Są również kangurki, cała rodzina kangurów. Jest mama o kolorze szarym, tata biały i też małe dziecko też szare, też samiczka. No oczywiście jest alpaka, jest świniodziczka. No się okazało tak, że jesteśmy właściwie na, narodziny spotkaliśmy, bo mamy pięć prosiąt, mamy kuski, mamy całą gamę ptactwa, po bażanty, różne kurki kolorowe i myślę, że za chwilę też się wzbogacimy o nowe, nowe zwierzątka.
Zoo, choć mini, jest wielką atrakcją dla osób odwiedzających Zieloną Szkołę.
Brześć Kujawski znalazł się w grupie dziewięciu samorządów, które otrzymały wsparcie na uzbrojenie terenów inwestycyjnych z puli Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Listę beneficjentów w minionym tygodniu zatwierdził Zarząd Województwa.
Kompleksowe przygotowanie terenów pod przedsięwzięcia biznesowe to klucz do rozwoju gospodarczego. Bez dobrych dróg dojazdowych i sieci dostarczających media trudno liczyć na zainteresowanie inwestorów. Gmina Brześć Kujawski do stworzenia własnej strefy ekonomicznej przygotowywała się od kilkunastu lat.
Budowaliśmy tak, że na dzisiaj od Wieńca Zdroju, od Brzezia do Brześcia, wszystkie osiedle przez Wieniec, Machnacz, wszystko jest skanalizowane.
Mieszkańcy zarzucali niekiedy władzom Brześcia, że inwestują w to, co znajduje się pod ziemią, mniej uwagi poświęcając bardziej widocznym inwestycjom.
Często ludzie tego nie rozumieli, chcieli, nie chcieli chodzić po błocie, w kurzu, żużla, ale niestety zawsze tłumaczę cierpliwości. Najpierw trzeba wybudować to, co od dołu, czyli fundament, a potem dopiero budowla i dach. Tak samo było z tą kanalizacją i ulicami.
Trwają prace związane z budową kanalizacji na ostatnim już odcinku Brzeskiej Strefy Gospodarczej Pikutkowo-Machnacz. Na budowę na tym terenie infrastruktury drogowej i oświetleniowej gmina plasująca się w krajowej czołówce samorządów otrzymujących najwyższe unijne wsparcie otrzymała właśnie blisko sześć milionów sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Całkowita wartość projektu to siedem milionów czterysta czterdzieści cztery tysiące złotych.
W Skaszynie na granicy gminy Lubraniec i Izbica Kujawska trwa budowa nowej drogi.
Ten rok jest bardzo dobry dla miasta i gminy Lubraniec pod względem inwestycji drogowych. Przebudowywane są nie tylko główne trakty, jak skrzyżowanie dróg w Lubrańcu Marysinie, ale także odcinki odległe od głównych tras. Obecnie trwają prace przy podbudowie drogi w Skaszynie.
Trwają właśnie prace przy budowie drogi gminnej. Jest to odcinek dziewięćset metrów drogi.
Na razie trwa wykonywanie podbudowy. Docelowo na tej trasie położony będzie asfalt.
Pracę wykonuje Zakład Usług Komunalnych. Trzeba dodać, że Zakład Usług Komunalnych, który rok rocznie inwestuje w sprzęt, no, z roku na rok coraz więcej tych dróg może właśnie pobudować i coraz więcej tych dróg możemy jemu zlecić.
Zakończenie prac planowane jest jesienią tego roku.
O nową siłownię na świeżym powietrzu wzbogaciła się gmina Lubanie.
Siłownia stanęła w samym centrum Lubania, obok szkoły i placu zabaw dla dzieci. Mieszkańcy na razie korzystają z urządzeń ostrożnie.
Jest to obiekt tak zwanych siłowni zewnętrznych, który powstał przy zespole szkół w Lubaniu.
Siłownia jest ogrodzona, zaś bliskość placu zabaw dla dzieci sprawia, że z aktywnego wypoczynku mogą korzystać równocześnie całe rodziny. Inwestycja w Lubaniu i dziewięciu innych miejscowościach została sfinansowana przez lokalną grupę działania Dorzecza Zgłowiączki.
Choć wakacje w pełni, zespół szkół w Grabkowie już przygotowuje się do dodatkowych zajęć, które będą realizowane w nowym roku szkolnym. Zajęcia te będą realizowane w ramach funduszy unijnych.
Wniosek o wsparcie finansowe na dodatkowe zajęcia dla uczniów szkoła złożyła jeszcze w zeszłym roku do Urzędu Marszałkowskiego. W tej chwili załatwiane są ostatnie formalności, które pozwolą na realizację wszystkich zadań, na których zależało placówce. W tej chwili szkoła przygotowuje się do przetargu.
Będą cztery bloki. Zajęcia, zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze dla dzieci z, z problemami. Będą to zajęcia wyrównawcze z, zajęć, z języka polskiego, historii, czyli generalnie zajęcia humanistyczne, matematyczno-przyrodnicze, języki obce i zajęcia komputerowe. Dzieci z dysfunkcjami objęte zostaną dodatkową pomocą socjoterapeutyczną, logopedyczną, psychologiczną. Dodatkowo dla trzecich klas przygotowany został blok zajęć przygotowujących ich do egzaminu gimnazjalnego.
Atutem projektu jest fakt, że uczniowie będą uczestniczyli w wyjazdach, za które nie będą musieli płacić.
Będziemy zwiedzali nasz region, czyli województwo kujawsko-pomorskie. Zaplanowane są wyjazdy do Włocławka, bo często jeździmy gdzieś dalej, nie wiedząc tak naprawdę, co mamy tutaj blisko. Dzieciaki będą uczestniczyły w zajęciach warsztatowych w Galerii Sztuki, w Muzeum Historii Włocławka, Pojedziemy do Ciechocinka, do Biskupina, Bydgoszczy. W Bydgoszczy myślę, że taką jedną z większych atrakcji będzie rejs tramwajem wodnym po Brydzie.
Wartość projektu wynosi sto szesnaście tysięcy złotych. W projekcie wezmą udział wszyscy gimnazjaliści, czyli około sześćdziesięciu uczniów. Ani gmina, ani szkoła nie będą ponosiły żadnych kosztów związanych z jego realizacją.
Mieszkańcy Chocenia i turyści bawili się na trzecim festiwalu piosenki tanecznej.
Słońce, plaża, dobra muzyka. Słowem, weekend nad Jeziorem Choceńskim oficjalnie rozpoczął wakacyjną labę. Fajny pomysł na spędzenie wakacji?
Bardzo fajny.
Co takiego urzekającego jest tutaj w Choceniu?
Co? No, no fajnie jest, jest ten festyn, jest woda, jezioro pięknie, za muzyka wesoła. Bardzo fajnie.
Podoba nam się, fajnie.
Jest super.
Dosyć ładnie, pięknie. <laughs> Ciekawe jest okolica, wszystko jest ładnie. Wspaniałe.
Pretekstem do spotkania nad jeziorem stał się trzeci festiwal piosenki tanecznej, który z roku na rok ma coraz większą rzeszę fanów.
Do festiwalu zgłosiło się osiemnaście grup, natomiast dzisiaj udało się przyjechać piętnastu zespołom, które prezentują się według kolejności plebiscytu.
Ludzie przychodzą się bawić, to jest taki kontakt z artystami, a na imprezie zamkniętej ludzie, ludzie raczej szukają muzyki niż tam szukają jakichś większych wrażeń, powiedzmy.
W miniony weekend w Kruszynie odbyła się impreza i dla ciała, i dla ducha.
Promowana przez gminę Włocławek i Stowarzyszenie L G D Dorzecza Zgłowiączki akcja Zdrowa Ryba przyciągnęła w miniony weekend do Kruszyna mieszkańców z całego powiatu.
Rozpoczęły się wakacje, rozpoczęły się urlopy, wypoczynek dzieci i młodzieży i właśnie ten typ spotkań, właśnie taki cykl imprez w, zarówno w powiecie, jak i na terenie gminy Włocławek sprawdza się od wielu lat i myślę, że w następnych latach jeszcze zintensyfikujemy te, te imprezy.
Co dają takie imprezy?
No jakąś radość dają.
No ale ta rybka jest tylko pretekstem do wspólnego spotkania.
No chyba raczej tak, bo wszędzie jak jeździmy, to jak jest ta rybka, to się jeździ na imprezy.
Tak. Czy takie imprezy są potrzebne?
No tak, można się pobawić, trochę wyszaleć. No, a w ludzi? No.
Wakacje są akurat.
Dla ciała zdrowa i smaczna ryba, a dla ducha muzyczne prezentacje, rockowe i disco polowe.
Zaświecimy was, pokażemy na co nas stać.
Takie imprezy plenerowe to fajna zabawa?
Fajna zabawa, no bo to zawsze może człowiek podszkolić siebie, no grać na scenie, popracować nad sprzętem, który i...
No
nad nagłośnieniem jednocześnie, a, a no proszę.
No i przede wszystkim mamy okazję się pokazać też i w różnych miejscach.
Gwiazdą wieczoru była formacja M I G.
Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole.
Disco Rzeczywiście podbija, wy podbijacie sceny disco polo, jesteście na prestiżowe imprezy zapraszani.
No,
I bardzo się z tego cieszymy, naprawdę. E, Takie imprezy, e, nawet jak tu widzimy, to jest świetna impreza. Mamy wiele ludzi, wielu ludzi, którzy będą się świetnie bawić, to już będzie, na pewno, jesteśmy tego pewni.
na pewno. A więc cieszymy i cieszymy się z tego i jeżeli Bóg da siły, będziemy robić to jak najdłużej tylko możemy.
Przychodnia na Szpitalnej po raz kolejny przynosi zyski.
Zysk w placówkach medycznych nie musi być nieosiągalnym marzeniem. Najlepszym na to dowodem jest samodzielny publiczny zespół przychodni specjalistycznych mieszczący się przy ulicy Szpitalnej. Lecznica nie generuje strat od niemal dziesięciu lat. W dwa tysiące trzynastym roku było to niemal czterdzieści sześć tysięcy na plusie.
Nawet gdyby to był wynik zerowy, a nie byłoby minusa, też było to, byłoby to sukcesem w dzisiejszych czasach, które oczywiście są czasami trudnymi do pracy w takich placówkach i do zapewnienia usług, ponieważ w systemie pieniędzy bez przerwy brakuje. W Polsce niestety jest dużo ludzi ubezpieczonych albo za bardzo niską stawkę, albo też niepracujących. W związku z powyższym tych pieniędzy w Narodowym Funduszu Zdrowia zawsze brakuje.
Mimo tego placówka może sobie pozwolić na przyjmowanie pacjentów o niskich dochodach. A zysk to nie wszystko, bo lecznica od lat inwestuje w nowoczesny sprzęt. W ubiegłym roku ich wartość wyniosła około osiemset tysięcy złotych.
Zrobiliśmy rzeczy, które są niezbędne dla funkcjonowania placówki. Między innymi wykonaliśmy sieć komputerową do oprogramowania, które pozwala nam rozliczać się z funduszem, które pozwala sprawdzać, czy pacjent jest ubezpieczony. Wykonaliśmy pewne remonty w ośrodku rehabilitacji dzieci niepełnosprawnych. W tym roku już jest przetarg rozstrzygnięty, dalsza część jakby tego remontu. W związku z powyższym cały czas inwestujemy i staramy się wszystkie bieżące rzeczy na, jakby po kolei wykonywać.
Dyrekcja placówki ma już plany na kolejne inwestycje. Jeśli uda się pozyskać fundusze, to zostanie wyremontowany budynek przy ulicy Łady.
Mieszkańcy powiatu będą mogli uczyć się w dwóch nowych placówkach.
Do oferty edukacyjnej szkół z naszego powiatu od września dołączą dwie kolejne. Zespół szkół w Lubrańcu Marysinie zostanie poszerzony o szkołę policealną, natomiast w Izbicy Kujawskiej w nowym roku szkolnym ruszy technikum. Pomysłodawcami ich utworzenia są sami dyrektorzy placówek, którzy zaproponowali konkretne kierunki.
Jeżeli chodzi o technikum w Izbicy Kujawskiej, to jest informatyka. To idzie w parze i ze szkołą policealną, która tam została otworzona, i z wykorzystaniem potencjału, czyli pracowni komputerowych, oprogramowania, które jest zakupione już pod kształcenie właśnie w tym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi o Zespół Szkół w Marysinie to przede wszystkim kierunki ekonomiczne.
Nabór oficjalnie jeszcze się nie rozpoczął, ale ze wstępnych rozmów wiadomo, że do każdej ze szkół jest już grupa chętnych. Zwłaszcza technikum w Izbicy Kujawskiej może się dla mieszkańców regionu stać alternatywą włocławskich szkół zawodowych. Natomiast zespół szkół w Lubrańcu Marysinie, który od kilku lat ma problemy z pozyskiwaniem uczniów, będzie mógł liczyć na zastrzyk gotówki.
Będą wpływy z subwencji oświatowej. Co prawda o subwencji możemy dopiero mówić od stycznia następnego roku, jeżeli te szkoły z powodzeniem zostaną zorganizowane. Natomiast do tej pory powstały pewne oszczędności na skutek mniejszej ilości oddziałów utworzonych nad tymi zaplanowanymi. Te zaplanowane oczywiście miały zabezpieczone środki finansowe na ich utrzymanie, więc niejako te środki pozostały w budżecie.
Placówki oficjalnie zaczną działać pierwszego września. Dopiero wtedy okaże się więc, czy znajdą się chętni.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.